Witajcie moi mili w kolejnym filmi-, filmiku dotyczącym naszego Fiata Punto. Dzisiaj zajmiemy się wymianą poduszki skrzyni biegów. Poduszka skrzyni biegów w naszym samochodzie to element, który umiejscowiony jest o, tutaj w tym miejscu. Tak. I teraz bardzo ładnie go widać. Jest to ten element tutaj. Jest to zamocowane na trzech śrubach. Dwie śruby są zamocowane tutaj do skrzyni biegów. Jedną śrubą jest przykręcona poduszka do tej podpory i tu jest zamocowana sama poduszka. Będzie, będziemy potrzebowali takich narzędzi jak klucz płaski osiemnaście, klucz piętnastka, ale tego typu, gwiazdka lub nasadka osiemnaście typu Torx, gdyż jest śruby, które się tutaj znajdują, są to śruby Torxy. Poduszka wygląda w ten sposób. O, w ten sposób. I teraz czym się objawiało uszkodzenie poduszki? Podczas jazdy występowały stuki z zawieszenia, tak jakby był uszkodzony drążek, oraz od pewnego momentu była utrudniona zmiana biegów, a najbardziej się to objawiało. Problem był z redukcją z biegu czwartego na bieg piąty, jak się jechało gdzieś szybciej. Teraz wykręcę tą poduszkę, żebyście mogli zobaczyć, w jaki sposób, w jaki sposób wygląda same uszkodzenie tej poduszki. Już się troszkę, troszkę pomęczymy. Ten filmik może się na, uda nakręcić w całości. O, tu mam wyciągniętą jedną śrubę już. W tym momencie poluzowane mam śruby tutaj. Tu sobie tym naszym kluczem muszę przytrzymać. I teraz tak, dlaczego odkręcam tą podporę silnika, a nie odkręcam samej poduszki? Dlatego, że jak widzicie, po drugiej stronie mam zamontowany układ wydechowy. Musiałbym rozkręcić cały układ wydechowy, żeby do tego dojść. A tutaj o tyle nie ma problemu z rozkręceniem, z rozkręceniem tej podpory, gdyż praktycznie mamy zamontowane nasze śruby Do bloku. O, w ten sposób. I tutaj nie mamy możliwości, żeby tego inaczej przykręcić. Nie przestawi nam się to, nie przysunie. W tym momencie silnik wisi. O, silnik wisi nam tylko na tych dwóch poduszkach pozostałych. Na razie mam nadzieję, że są sprawne. I teraz tak, wyciągam sobie, luzuję śrubę. Jak widzicie, nie umiem wyciągnąć, dlatego muszę zacząć od śruby górnej. Wyciągam sobie śrubę górną. Po wyciągnięciu śruby górnej mam luz, żeby wyciągnąć całą poduszkę i żeby mi się to wszystko tutaj przekrzywiło ładnie. Ciągnę sobie to do tyłu. O. I mam wszystko uwolnione. Podpora przykręcona była w ten sposób. Wyciągam podporę i teraz co uległo uszkodzeniu? Zobaczcie, jak wyrwana jest poduszka. Tutaj w tym miejscu jest cała pęknięta. Możecie zobaczyć z drugiej strony. Tak wygląda pęknięcie. Teraz chciałem pokazać jeszcze jedną rzecz. Jak przykręcicie podporę z powrotem, wróci na swoje miejsce. Tutaj nie ma za dużego luzu, ale luz, który jest przykładowo, występuje tutaj na tulei metalowo-gumowej, która jest zamontowana w tej podporze. I tutaj mamy regulację. I jak widzicie, poduszka u mnie akurat była przesunięta na sam koniec. Ona teraz jechała do przodu. Po zamontowaniu będę musiał skrzy- skrzynię biegów przesunąć w tamtą stronę. Oczywiście skręcanie robimy w odwrotnej kolejności. Fajnie, dzięki bardzo. Myślę, myślę, że komuś pomogłem. Dzięki, hej.